Warsztaty MPR, Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji, to część Akademii Rozwoju Liderów, kompleksowego programu edukacyjnego dla branży marketingu sieciowego. MPR to 4 dni bardzo intensywnej pracy pod okiem kamer. To najbardziej profesjonalny warsztat rekrutacyjny w branży marketingu sieciowego, który daje nie tylko wiedzę, ale przede wszystkim umiejętności. Umiejętności przeprowadzania rozmów rekrutacyjnych w taki sposób, aby docierać do potrzeb rozmówców, a uniknąć przekonywania czy namawiania. Wielu ludzi w sprzedaży wie, co to jest sprzedaż według potrzeb, ale mało kto w marketingu sieciowym wie, co to jest rekrutacja według potrzeb i jak ją fachowo prowadzić. Ja nazywam się Piotr Krenig i od 30 lat zajmuję się biznesem, a moja pierwsza firma, którą założyłem w 1989 roku, zajmuje się sprzedażą i istnieje do dzisiaj. Równolegle od 26 lat zajmuję się profesjonalnie marketingiem sieciowym, gdzie zrobiłem błyskotliwą karierę i wybudowałem organizację, przez którą przeszło ponad 100 tysięcy osób, a jej obroty sięgnęły kwoty rzędu kilku miliardów złotych. W 2004 roku zostałem prezesem firmy MLM, co dało mi możliwość poznania tego biznesu od kuchni. Po 25 latach kariery w 2018 roku zakończyłem aktywną pracę networkera, aby jako niezależny ekspert podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z tymi wszystkimi, którzy chcą marketingiem sieciowym zajmować się etycznie, uczciwie i profesjonalnie. W warsztacie MPR zawarłem wiedzę o najbardziej profesjonalnym podejściu do budowania tego biznesu, a jego uczestnicy zyskują niezwykle cenne umiejętności, pokonują własne lęki, ograniczenia, a jednocześnie zyskują odwagę i pewność siebie. Pracujemy przez 4 dni od rana do wieczora w bardzo małej grupie. Analizujemy na nagraniach każdy szczegół, każde słowo, spojrzenie, gestykulację, tembr głosu, mimikę, mowę ciała. Ćwiczymy umawianie się, przeprowadzanie rozmowy rekrutacyjnej, badanie potrzeb, język korzyści, finalizację i radzenie sobie z obiekcjami. Wiedzę i umiejętności, które zyskują uczestnicy tego warsztatu, przynoszą korzyści w biznesie, przenoszą się na lepszą komunikację w rodzinie i środowisku znajomych, a jednocześnie dają umiejętność nawiązywania i budowania dobrych relacji. A zatem, jeżeli chcesz w marketingu sieciowym osiągnąć trwały sukces, zarobić poważne pieniądze, zostać liderem i wzorem do naśladowania, a jednocześnie zyskać te wszystkie wartości, które marketing sieciowy stwarza i chcesz przy tym, aby było to wszystko wynikiem Twoich kompetencji, to zainwestuj w siebie i zapisz się na ten warsztat już dziś. Zapewniam Cię, że Ci się to bardzo, ale to bardzo opłaci. Piotr Krenig, do zobaczenia.